Cześć, tu Maciej Madeksza. W tym podcaście staram się dostarczyć Ci wiedzy i inspiracji do działania. W rozmowach z gośćmi i odcinkach solowych przedstawiam różne perspektywy, jak prowadzić bardziej udane życie osobiste i zawodowe. Poruszam tematy otwierania się na świat i zmiany, skutecznego działania, tworzenia wartościowych relacji, komunikacji, bycia cennym członkiem zespołu. Startujmy! Cześć, dzień dobry. Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu. Bardzo się cieszę, że tutaj się słyszymy. Bardzo się cieszę, że jesteś tutaj i słuchasz tego. Miałem taką ideę, kiedy startowałem z podcastem, żeby stworzyć taką przestrzeń, gdzie będziemy mogli się wymieniać informacjami, myślami, przestrzeń, w której ja będę mógł oczywiście nagrywać i mówić tutaj do Ciebie, ale z drugiej strony otrzymać też informację zwrotną i dostaję od Was wiadomości, za które serdecznie dziękuję. Na stronie internetowej możesz więcej dowiedzieć się, jak pracuję i tam jest też kontakt, formularz kontaktowy, możesz do mnie napisać. Na koniec też powiem trochę więcej po tym odcinku, bo są pytania, czym zajmuję się jako coach i nie chcę tutaj teraz przedłużać, ale na koniec odcinku, jeżeli masz ochotę, to możesz posłuchać. A dzisiaj odcinek, który powstaje na bazie moich przemyśleń, mojego doświadczenia po obejrzeniu filmu sto dni samotności. To jest film, który jest dostępny na Netflixie. W opisie do tego odcinka na platformie, na której słuchasz, będzie link do tego filmu. To jest film, w którym hiszpański fotograf Jose Diaz po prostu sto dni spędza samotnie w górach, w chatce. To się dzieje w Parku Narodowym Redes, w górach kantabryjskich i w prowincji Asturia w Hiszpanii. I w dzisiejszym odcinku chcę Ci powiedzieć trochę o tym filmie na początku, jak ja ten film odebrałem, jakie mam sześć głównych przemyśleń odnośnie tego filmu, a później chcę Ci powiedzieć, bo sam tytuł mówi tak, sto dni samotności, a potem chcę Ci powiedzieć cztery takie główne aspekty odnośnie tego, co ja wziąłem z tego filmu w postrzeganiu samotności, tego zjawiska, tego doświadczenia, jakim jest samotność. To co, zacznijmy. sto dni samotności, hiszpański fotograf Jose Diaz wyrusza w góry, żeby sto dni spędzić sam. Nie chcę tutaj spoilerować, o co chodzi, dlaczego tak robi, po co tak robi. Jeżeli masz ochotę, to zobacz sobie ten film. Ten film na Filmwebie obecnie nie jest jakoś super popularny, nawet nie ma tu żadnej dyskusji, ale ma na pięćdziesiąt ocen, średnia jego to jest sześć sześć. Ja osobiście dałbym osiem zero. osiem zero <laughs> na dziesięć. Bardzo fajny film. Ja też lubię takie kameralne filmy. To jest bardzo kameralny film, osobisty film, film dokumentalny.
Jose Diaz ma ze sobą kamerę, jest fotografem, wyrusza w góry, żeby spędzić sto dni samotnie w tych górach, doświadczyć tej samotności, doświadczyć bycia samym ze sobą, z przyrodą, chodzi, robi zdjęcia, no ale też oczywiście żyje, funkcjonuje. Więcej nie będę, nie będę zdradzał. Natomiast dla mnie ten film to jest taka wycieczka w inny świat. Z jednej strony to jest takie, dla mnie ten film z jednej strony to było takie towarzyszenie Jose w tym jego doświadczeniu, bo to jest film dokumentalny, piękne obrazy, to w jaki sposób jest pokazany świat tych gór, jak się zmieniają pory roku, też przemyślenia, czasami jest długa cisza, czasami są wypowiedzi Jose. Z jednej strony dla mnie to właśnie było towarzyszenie Jose w tym, w tym, w tym jego doświadczeniu, tym jego wyborze, w byciu tam w tych górach w, podczas tych stu dni samotności, a z drugiej strony to była jakaś taka podróż trochę w głąb siebie. To był taki film, który, nie wiem czy tak masz, ja mam czasami takie doświadczenia, jak coś czytam, słucham, oglądam, z filmami też mam tak bardzo często, szczególnie właśnie dokumentalnymi. I ten film jest takim filmem. To był taki film, który jednocześnie stawiał mi pytania, na które ja sobie chciałem podczas oglądania tego filmu odpowiedzieć, a po tym filmie część z tych pytań ze mną została i takich wniosków też została. Dużo rzeczy gdzieś tak, wiesz, rezonowało we mnie. Dużo rzeczy jak oglądałem, sobie myślałem, o kurczę, ja mam tak samo, albo sobie myślałem, ty no, a jak ja bym zrobił, jak ja bym chciał w tej sytuacji, czy ta samotność jest w ten sposób postrzegana jest spoko, czy, czy, czy nie spoko, chociaż nie chcę tutaj nadawać znaczenia spoko, nie spoko, inaczej, jak ja postrzegam tą samotność. I teraz sześć rzeczy, które ja podczas tego filmu, które gdzieś do mnie dotarło, uderzyło, które ja z tego filmu wziąłem dla siebie. Pierwsza to jest natura i piękne obrazy. Ten film ma po prostu naprawdę, moim zdaniem, fantastyczne obrazy. Wyobrażam sobie, że oglądając to na jakimś dużym telewizorze z dobrą jakością dźwięku, ja to oglądałem. Ja powiem szczerze ci, że oglądałem ten film chyba z trzy razy już. Z trzy razy już ten film oglądałem. Z dwa razy na kompie i, i, i raz normalnie na, na telewizorze. Ale piękne obrazy, pięknie pokazana natura. Tak jak mówiłem wcześniej, Park Narodowy Redes w Hiszpanii, góry kantabryjskie. Super. Czyli pierwsza rzecz to natura i piękne obrazy. Druga to są relacje. To są relacje, o których Jose mówi, o których wspomina. Dla mnie to było takie przeniesienie trochę tego, co on mówi, na mój własny grunt i pomyślenie o swoich własnych relacjach, o mojej rodzinie, o moich najbliższych, o osobach, z którymi mam kontakt, o osobach, z którymi współpracuję, jaki oni mają wpływ na moje życie, jak ważne jest pielęgnowanie też relacji, jak chcę to robić. Czyli przy okazji tego filmu naprawdę pomyślałem sobie też o relacjach. Trzecia rzecz, którą ten film mi dał, To jest takie zatrzymanie się. Ten film jest wolny, nie ma tam pośpiechu. Wolny w takim dobrym słowa znaczeniu. On po prostu pozwala się zatrzymać. Jest taką okazją do weryfikacji kilku rzeczy. Czasami pada jakieś zdanie i później jest długa cisza i to jest taki fajny moment, żeby sobie o tym pomyśleć, ale też jakoś przy okazji tych super obrazów miałem dużo takich momentów, gdzie po prostu jakieś takie myśli mnie nachodziły w głowie, które fajnie gdzieś pokazywały mi mm, trochę moją własną rzeczywistość. Więc to była taka okazja naprawdę do zatrzymania się, do takiego spędzenia czasu, <laughs> nie chcę powiedzieć, że w samotności, bo to nie była taka samotność oglądając ten film, bardziej chodzi mi o to, że to była taka okazja do pomyślenia sobie, w jakim punkcie ja jestem i ogarnięcia tego, tego momentu właśnie, w którym się znajduję. Czwarta rzecz wiąże się trochę też z tym trzecim punktem, to jest podczas tego filmu i po tym filmie, jak o tym mówię teraz, to też do mnie gdzieś to wraca, to była taka okazja do pomyślenia sobie, co jest dla mnie ważne. Po prostu się jakoś automatycznie działało podczas oglądania tego filmu i po filmie, że byłem w takim trochę wywołanym stanie emocji, żeby chwilę sobie pomyśleć, zastanowić się, co jest dla mnie ważne, bo tak powiem o sobie, ale myślę, że to też gdzieś będzie pewnie wspólne dla wielu z nas. Często pędzimy poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, patrzymy, już jest sobota, niedziela i kolejny tydzień, kolejny tydzień praca i nie zawsze mamy czas, żeby się zatrzymać. I ten film był takim właśnie postojem, zatrzymaniem się i dzięki temu, że mogłem się zatrzymać dzięki temu filmowi, to dzięki temu mogłem sobie również pomyśleć, co jest dla mnie ważne tu i teraz. Piąta takie spostrzeżenie to język, język hiszpański. Jose Diaz, hiszpański fotograf. Film, jeżeli się tam słowa pojawiają, to są w języku hiszpańskim. Dla mnie bardzo przyjemny dla ucha film i w ogóle super się tak skomponował. Ja uwielbiam też filmy Pablo Almodovara, też również za język, ale właśnie ten język hiszpański bardzo mi tu pasował do tego filmu. Jakaś super kombo się, taka super spójność obrazu, przekazu, tematyki i języka. Fajnie to zagrało. I szóste to są właśnie przemyślenia odnośnie samotności, które ja miałem oglądając ten film. Sam tytuł filmu sto dni samotności, świadomy wybór tego człowieka, Jose Diaza, żeby spędzić sto dni samotnie w górach i dla mnie to była okazja, to była... No ten film z automatu wywołał we mnie takie przemyślenia na temat samotności. I teraz chcę przejść właśnie do tej drugiej części, którą Ci obiecałem. Jakie są te moje przemyślenia odnośnie samotności? Ale zanim przejdę do tych przemyśleń, to chciałem Ci powiedzieć o jednym cytacie. To jest cytat Thomasa Manna. Thomas Mann to przecież niemiecki prozaik, eseista, laureat literackiej Nagrody Nobla, bardzo ciekawa postać. Jeżeli chcesz, to zachęcam Cię też do przeczytania jego życiorysu. Ale Thomas Mann powiedział takie zdanie. Czy napisał nawet, nie wiem, ale jest autorem tego zdania. Samotność rodzi oryginał, który jest w nas.
Samotność rodzi oryginał, który jest w nas. To jest właśnie w punkt jedno z przemyśleń, że podczas samotności, podczas samotności takiego doświadczenia bycia samym ze sobą, mamy szansę gdzieś tak też wydobyć ten oryginał, który jest w nas, który czasami gdzieś pod tym płaszczykiem takich codzienności, yy, szybkiego tempa życia i tego, tych zadań wszystkich, które gdzieś ma- mamy na głowie. Ja tak myślę o sobie, które mam na głowie, że czasami właśnie gdzieś jest trochę przykryty. I w tych przemyśleniach o samotności chciałbym dać jedno bardzo ważne zastrzeżenie. Ja nie chcę tutaj mówić o takiej samotności z punktu widzenia psychologicznego, z punktu widzenia takiego tego stanu, który nie jest do końca fajny, kiedy czujemy się samotni, kiedy jest nam źle, bo samotność przecież ma bardzo różne oblicza. Możemy odczuwać samotność z wyboru, tak? Tak jak ten, ta przygoda właśnie Jose, że on sam wybiera, to jest jego decyzja, on chce sam wyruszyć, żeby pobyć sam ze sobą, doświadczyć samotności. Jakiś nasz wyjazd celowy. Może być aspekt taki, że nie wiem, jesteśmy w sytuacji, w której się właśnie znajdujemy, jesteśmy, nie wiem, na emigracji, rozstaliśmy się z kimś na przykład, nie wiem, zostaliśmy odrzuceni, mamy chwilowe poczucie samotności. Nie chcę jak gdyby tutaj rozkminiać tych wszystkich stanów, nie chcę tutaj mówić w tym podcaście, w tym odcinku pod kątem psychologicznym. Bardziej chcę powiedzieć o tym, jak ten film konkretnie mi dał przemyślenia na temat samotności, ale takiej samotności właśnie bardziej z wyboru, takiej samotności, którą my wybieramy sami, żeby chwilę pobyć sami, sami ze sobą, żeby czegoś doświadczyć. Nie takiej samotności z punktu widzenia psychologicznego jako obrazu i stanu, stanu długo, długotrwałego. Więc mówimy tutaj dzisiaj o takiej samotności tylko i wyłącznie na bazie filmu i na bazie mojego własnego doświadczenia. To jest bardzo ważne zastrzeżenie. I właśnie kolejna myśl, która mi przyszła w tym filmie, to jest, że jest coś takiego jak tak trochę czasami strach przed byciem sam ze sobą, a taka samotność pozwala po pierwsze ten strach oswoić, po drugie bardziej siebie poznać, czasami dotrzeć nawet do takich miejsc gdzieś tam w sobie, w swojej osobowości, o których nie zawsze, no nie, nie chcę tutaj też używać jakichś górnolotnych stwierdzeń, że nie mieliśmy pojęcia czy coś, ale które gdzieś tam drzemią w nas, ale, ale nie zawsze mają szansę wybrzmieć, że taka chwila samotności, już nie mówię, że, że, że to ma być sto dni, nie chcę tu mówić o jakichś też takich, że mamy na siłę szukać czegoś takiego, ale czasami nawet w moim przypadku spacer czy bieganie, to jest właśnie taki, taki moment, gdzie mam szansę pobyć sam ze sobą i dowiedzieć się po prostu więcej o samym sobie. Też pobyć sam ze sobą, po prostu pobyć sam ze sobą. W tym pędzie, w tym szale, w tym, w tym, w tych, w tych wszystkich rzeczach, które gdzieś nas otaczają i nie mówię, że nie są potrzebne, które mogą dawać radość też, ale chodzi o to, żeby z mojego punktu widzenia też czasami znaleźć czas mm, dla siebie.
Myślę sobie też, że ten film pokazał mi i też gdzieś uświadomił po raz kolejny, że samotność rozumiana jako wybór własny jest okazją właśnie do poznania własnej osobowości, własnych wartości, własnych potrzeb, bycia ze sobą, także bycia szczerym i uczciwym wobec siebie, że taka samotność na to pozwala. Kolejna rzecz, okazja do bycia dobrym dla samego siebie. Myślę, wydaje, że bycie samym ze sobą w takiej samotności, w chwili samotności. U mnie to jest w życiu tak na co dzień, powiem Ci, co to jest u mnie. U mnie to jest spacer, u mnie to jest przede wszystkim spacer, bieganie, też podróżowanie, kiedy podróżuję na szkolenia czy jakieś inne wydarzenia, które gdzieś po Polsce się muszę przemieszczać, to to jest dla mnie okazja na bycie samym ze sobą. Ja bardzo lubię być sam ze sobą również, ale dla mnie to była też okazja do wykorzystania do tego, żeby być ze sobą, ale też żeby siebie polubić, żeby siebie pokochać, żeby się po prostu pokochać, żeby być dla siebie dobrym. Nie zawsze tak, nie zawsze potrafiłem to, to zrobić. To się zmieniło naprawdę od jakichś czterech, pięciu lat. Teraz pracując właśnie też jako trener, czy jako szkoleniowiec, jako coach, myślę sobie, że żeby pracując z drugim człowiekiem trzeba też mieć poukładane u siebie w życiu, u siebie w głowie i gdzieś tego w jakiś sposób dokonałem. Cały czas też nad tym pracuję i jestem z tego bardzo, bardzo szczęśliwy i to też mi pomogła. Nie chcę powiedzieć, że tylko to jest jedyna droga, ale to jest jeden z elementów składowych. U mnie to było bieganie. Kiedy zacząłem biegać, kiedy trzy cztery razy w tygodniu przebywam sam ze sobą podczas treningów biegowych, mam czas do pomyślenia, ale też pomyślenia tak dobrze o sobie. Do jakiejś afirmacji, do też do jakiegoś takiego spojrzenia na świat bardzo pozytywnie, ale też na, na samego mm, siebie. Bo powiem Ci tak, że ten film i w ogóle jeżeli chodzi o samotność, też mi pozwolił zadać sobie kilka takich pytań, które są pomocne, jeżeli chodzi o określenie tego, czym jest bycie samym ze sobą. Jaki jest mój stosunek do samotności? Czym dla mnie jest samotność? Jak ja postrzegam samotność? Na ile, kiedy, w jakich okolicznościach chcę być czasem sam? Może nie nawet samotny, tylko właśnie sam. Sam ze sobą, ze swoimi myślami. Bo z punktu widzenia psychologicznego ja się z tym absolutnie zgadzam. Obecnie po prostu uważa się w psychologii, że jedną z podstawowych potrzeb jest potrzeba przynależności i kontaktu z drugim człowiekiem. To jest absolutnie moim zdaniem ważne, ale też z drugiej strony wiem na, na swoim przykładzie, nie mówię, że każdy musi tak mieć, ale wiem, że na swoim przykładzie, że bycie chwilę sam, weryfikacja tego, gdzie ja jestem, czego chcę, dobre traktowanie siebie w tych, w tych, w tych sytuacjach, w tych chwilach, takie pobycie ze sobą jest też ważne i to potem pozwala mi lepiej, mówię o sobie, lepiej budować właśnie nie dość, że to poczucie przynależności, ale też lepiej budować relacje z innymi ludźmi. Takie to są moje przemyślenia odnośnie tego filmu, bo Potrzeb w ogóle jest bardzo dużo. Jest bardzo dużo. Mamy potrzeby fizyczne, potrzeby kontaktu, potrzeby radości życia, potrzeby autonomii, po-, potrzeby związku z innymi ludźmi, potrzeby związku z, z, ze światem. Jakbyśmy sobie wpisali w internet, <laughs> jakie są potrzeby, to naprawdę jest ich bardzo, bardzo dużo. I nie chcę tutaj wszystkich wymieniać. Myślę sobie o, tak, o, o, o tym takim byciu ze sobą, o tej chwili samotności, a propos też tego filmu, że można pomyśleć, czy w ogóle tego potrzebuję. No ja sobie myślę, że w moim życiu to, to jest ważne. Pearl Buck powiedziała, napisała, jest autorką takich słów. Kocham ludzi, kocham moją rodzinę, moje dzieci, ale we mnie jest miejsce, w którym żyję samotnie. Tam regeneruję źródła, których nigdy nie zabraknie. Kocham ludzi, kocham moją rodzinę, moje dzieci, ale we mnie jest miejsce, w którym żyję samotnie. Tam regeneruję źródła, których nigdy nie zabraknie. Pearl Buck to była powieściopisarka i nowelistka amerykańska, jest laureatką Nagrody Nobla w dziedzinie literatury. Tego Nobla dostała w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. I ja się z tym cytatem bardzo zgadzam, bardzo on jest mi bliski. Ja czasami <laughs> jestem postrzegany w życiu jako taki, <laughs> nie chcę powiedzieć, że samotny wilk, ale dużo pracuję z ludźmi przecież, ale mam taką swoją Taką, taką swoją sferę, taką swoją strefę samotności, o którą bardzo dbam, którą bardzo pielęgnuję i mi osobiście ona jest potrzebna. Nie mówię, że ty musisz mieć tak samo. Chcę ci tylko powiedzieć, że u mnie się to sprawdza i ja, ja takiej sfery samotności, bycia tylko dla siebie bardzo potrzebuję. To bieganie mi to bardzo, bardzo weryfikuje. Samotny spacer, jakiś właśnie wyjazd raz na jakiś czas, bycie w podróży takiej służbowej to jest coś, co ja bardzo, bardzo lubię, bo to mi pozwala właśnie być sam ze sobą. Zachęcam Cię serdecznie do zobaczenia tego filmu, do wyciągnięcia jakichś samych wniosków, czy w ogóle po prostu zobaczenia tego filmu, bo jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Jeżeli lubisz takie niespieszne filmy z nutką filozofii, z nutką przemyśleń, z nutką takich znaków zapytania, które są skierowane do widza, to to jest bardzo fajny film, który mówi właśnie sto dni samotności, tytuł mówi sam, sam za siebie. Jeszcze raz chcę zastrzec, że nie mówię tu o, o, o samotności takiej, która jest jakimś takim stanem długoterminowym, takim stanem, który sprawia, że nie czujemy się dobrze, bo samotność może mieć przecież takie oblicze. Mówię o takim bardziej byciu sam ze sobą chwilami, momentami w ciągu dnia, w ciągu tygodnia, w ciągu roku. Mam nadzieję, że to dobrze wybrzmiało, że nie chcę tutaj mówić o tym, że samotność zawsze jest super stanem i rewelacja, bo to nie o to chodzi w tym odcinku. Bardziej o tym, żeby pomyśleć sobie, podzielić się z tobą, z tobą, że takie chwile samotności czasami są również pozytywne, ale kiedy znajdziemy moim zdaniem balans, czyli kiedy to jest wszystko zbalansowane, kiedy jednocześnie mamy zbudowane relacje, umiemy te relacje budować, chcemy te relacje budować, a muszę ci powiedzieć, mam super <laughs> dobrą wiadomość, że nawet kiedy masz takie poczucie, że te relacje nie zawsze są fajne, nie zawsze są takie, jakbyś chciał, chciała, to Budowanie relacji z drugim człowiekiem jest umiejętnością. A skoro jest umiejętnością, to umiejętność możemy poprawiać, możemy budować pewne nawyki, możemy tą umiejętność rozbudowywać, możemy ją szkolić sami w sobie, tą umiejętność budowania relacji, jeżeli chcemy. Otwartość do, na drugiego człowieka, podejmowanie pewnych działań, podejmowanie akcji, weryfikowanie, otaczanie się pozytywnymi ludźmi, to wszystko pomaga. Także bardzo chcę, żeby to też było powiedziane jasno w tym odcinku, że to nie jest o samotności takiej, kiedy czujemy się źle, bo jesteśmy samotni, tylko takiej samotności, kiedy ona jest trochę z wyboru, kiedy jest naszym świadomym wyborem i wówczas, kiedy ona służy temu, żeby pobyć samym ze sobą w bardzo świadomy sposób przez taki czas, jaki my potrzebujemy, a nie taki, że czujemy się już w tej samotności źle. Także zachęcam Cię bardzo, link do tego filmu, który jest opisany na Filmwebie, sto dni samotności hiszpańskiego fotografa Jose Diaza. Polecam serdecznie, mam nadzieję, że ten odcinek dał Ci trochę wartości. A na sam koniec chcę powiedzieć trochę właśnie, bo <laughs> ostatnio dostałem kilka pytań, o co chodzi w tym, w tym, w tym coachingu. Jeżeli wydaje Ci się, że czegoś Ci w życiu brakuje, ale nie potrafisz określić czego, jeżeli szukasz swojego jakiegoś ambitnego celu, jeżeli potrzebujesz zostać wysłuchany bez oceniania, jeżeli nawet wiesz, co chcesz robić, ale nie bardzo wiesz, jak zacząć. To są takie rzeczy, które coaching rozwiązuje, które coaching pozwala ogarnąć w swoim życiu. Ja sobie te pytania sam zadawałem kilka lat temu, dlatego rozumiem takie pytania, takie, takie sytuacje, takie momenty, w których jeżeli jesteś, rozumiem je w stu procentach i wiem, jak pomóc, pomagam ludziom na, na co dzień. To jest po prostu taki stan czasami, kiedy nie do końca wiemy, co robić dalej ze swoim życiem, ale nie potrzebujemy jakichś złotych rad czy gotowego rozwiązania, bo tak naprawdę nikt poza tobą, poza mną, jeżeli chodzi o moje życie, poza tobą, jeżeli chodzi o twoje życie, nikt nie wie, co dla nas będzie najlepsze. I właśnie wtedy potrzebujemy takiego uważnego towarzysza rozmowy, który wysłucha potrzeb, który wysłucha problemów, przemyśleń, który zada bardzo celne pytania, który pozwoli wypracować, towarzyszyć w wypracowaniu kolejnych działań. I właśnie ja w tym coachingu takim towarzyszem jestem. Jestem coachem po prostu, który sprawia, że podejmowanie decyzji i życiowych zmian jest szybsze, łatwiejsze, efektywniejsze. O to chodzi w coachingu. O nic więcej. Jeżeli chcesz, to na stronie internetowej możesz się skontaktować i pierwsze takie spotkanie trzydziestominutowe jest zupełnie bezpłatne, gdzie omawiamy, o co chodzi. Ty mówisz, jakie masz oczekiwania, ja mówię, czy to, czy to możemy razem zrealizować, pokazuję, na czym to polega i możemy dalej współpracować. Życzę Ci udanego tygodnia. Za tydzień będziemy mieli gościa. Będzie bardzo ciekawy, interesujący wywiad. Wszystkiego dobrego. Trzymaj się. Dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka. Jeżeli chcesz się ze mną skontaktować, zapraszam Cię na stronę internetową w w w kropka maciej madeksza kropka p l. Znajdziesz tam formularz kontaktowy, więcej materiałów i informacji. Na stronie możesz sprawdzić, w jaki sposób na co dzień pomagam poprawić życie zawodowe, osobiste czy usprawnić pracę zespołów. Pracuję jako dyplomowany trener, szkoleniowiec oraz certyfikowany coach. Skupiam się na działaniu skutecznym i prowadzącym prosto do celu.
Od startu do mety. Bez zbędnego kręcenia się w kółko. Dziękuję Ci jeszcze raz. Wszystkiego dobrego.